Wydawnictwo Astrum zaprasza Państwa do przeczytania i zapoznania się z nową pozycją dotyczącą dziejącej się wokół nas dzisiaj rzeczywistości, szczególnie związaną z okresem maja i zakończenia wojny. Ale przecież nie chodzi tylko o II wojnę światową. Te wojny, mniejsze lub większe, toczą się w polityce, w świecie, który nas otacza, w bliskości, w tej chwili Ukraina, cały czas. Książka tutaj, jak Państwo widzicie, specjalnie znowu jest zrobiona w ten sposób, że ma bardzo taką satyryczną okładkę, ale jest to ten uśmiech taki gorzki, uśmiech, który tak naprawdę może nam zastygnąć na ustach, bo książka jest bardzo poważna. Tytuł książki Trzech, a nawet czterech prezydentów mówi nam o naszych prezydentach, którzy w ostatnim okresie w jakiś sposób mieli wpływ na naszą ojczyznę, na naród, na nasze zachowania. Przecież doskonale wiemy, że Wojciech Jaruzelski, który w tej chwili ma ponad 90 lat i córka jego pisze książki o rodzinie ukochanej i tak dalej, to był ten morderca, który wprowadził w Polsce stan wojenny. To był ten, przez którego ludzie potracili pracę, stracili zdrowie, poumierali i przecież obchodzone jest 25-lecie czasów powołania Solidarności, są cmentarze pełne ludzi. Jaka ciepła, miła, słodka rodzina u Wojciecha Jaruzelskiego. Wojciech Jaruzelski powinien odpowiedzieć przed sądem za rok 70, za 76, za wprowadzenie stanu wojennego. Przecież to jest najnormalniejszy w świecie morderca. I to, że wyłączone są procesy sądowe, dlatego że ze względu na jego stan zdrowia nie zwalnia go moralnie od odpowiedzialności, pełnej, stuprocentowej odpowiedzialności, a pisanie za to, co zrobił ojczyźnie, a wydawanie książek o ciepłym facecie to jest takie samo jak wydawanie książek o Hitlerze i Stalinie i jego ciepłej rodzinie. Co to za bzdury?
Ten człowiek powinien być wymazany całkowicie z jakichś annałów ciepłych postaci polskich. Obok przecież widzimy na zdjęciach podających rękę Komorowski, prezydent teraźniejszy, prezydent Lech Wałęsa, Kwaśniewski, uściskający ręce Jaruzelskiego, Kwaśniewskiego, spadkobiercę przecież prostej linii PZPR i wszystkiej, całej ideologii partyjnej tamtego okresu, betonu. Co tutaj się dzieje? Ten naród zwariował, pamięć stracił, nie wie, o co chodzi. Tak, ta książka właśnie jest książką komentującą dziejącą się rzeczywistość. Ta książka mówi o wszystkim, co w Polsce w ostatnich latach się działo i jak elity polityczne, jak to się ładnie teraz mówi, a taki piękny wyraz, nie elity, mówmy, że niektórzy bandyci, jak zachowali się wobec narodu polskiego, wobec naszej ojczyzny i za to wszystko muszą moralnie odpowiedzieć. Komorowski o Lechu Wałęsie, o Lechu Kaczyńskim, który zginął w katastrofie smoleńskiej na wizycie w Gruzji, przecież wypowiadał się jasno, jaki prezydent taka wizyta i czy taka wojna. Czy dzisiejszy prezydent Komorowski pozwoliłby sobie, żeby o nim tak mówiono? Gdzie jest odpowiedzialność moralna Komorowskiego za jego zachowanie wobec tamtejszego prezydenta? Wszystko znajdziecie Państwo w tej książce. Warto ją przeczytać i naród musi polemizować z rządzącymi i musi nie dać się gdzieś stłamsić i wpędzić w róg zakłamania historii. Zapraszam do lektury Trzech, a nawet czterech prezydentów. Rozliczyć się z historią. Wydawnictwo Astrum. Dziękuję.